Sport to zdrowie. Wychowanie fizyczne to sposób na życie.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
W pierwszej rundzie Polki sprawiły miłą niespodziankę, deklasując faworyzowane Ukrainki, u których w składzie znajduje się aktualna mistrzyni świata Maria Muzyczuk. Jednak kapitan Ukrainek zdecydował się nie wystawić mistrzyni, co mogło się okazać kluczowym błędem. Polki wygrały trzy i pół do pół punktu. Nasza Jolanta Zawadzka pokonała Annę Uszeninę jeden do zera. W drugiej rundzie reprezentacja Polski zremisowała z drużyną Stanów Zjednoczonych dwa do dwóch. Zawodniczka Polonii Wrocław Jolanta Zawadzka w swojej partii podzieliła się punktami z Kateriną Nemcową. Najpierw padł remis w rywalizacji Moniki Soćko z Tatew Abrahamian. Później do boju przystąpiła reprezentantka Polonii. Polska objęła prowadzenie po trzeciej partii wygranej przez Karinę Szczepkowską-Chorowską nad Wiktorią Ni. W ostatnim pojedynku przegrała Klaudia Kulon, ulegając wyżej rozstawionej Alisie Melekinie. W trzeciej rundzie rozgrywanych w Chinach drużynowych Mistrzostw Świata Kobiet reprezentacja Polski zmierzyła się z bardzo silną drużyną Gruzji. Na trzech deskach padły remisy, a o meczowej wygranej Gruzinek dwa i pół do półtora punktu przesądziło zwycięstwo dobrze znanej we Wrocławiu Nino Batiaszwili nad Kariną Szczepkowską-Chorowską. Batiaszwili jest dobrze znana kibicom naszych szachów, ponieważ zwyciężyła w trzecim międzynarodowym arcymistrzowskim turnieju szachowym kobiet imienia Krystyny Hołuj-Radzikowskiej, który odbył się właśnie w stolicy Dolnego Śląska w dwa tysiące trzynastym roku. Nasza Jolanta Zawadzka zremisowała w meczu z Gruzinkami z Lelą Jawakiszwili. Turniej Mistrzostw Świata potrwa do dwudziestego dziewiątego kwietnia.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Sport to zdrowie. Wychowanie fizyczne to sposób na życie.